Dzień dobry, witam was na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam kolejnego dwieście I Q Place'a. W dzisiejszym odcinku pokażę wam y, taką sztuczkę, takiego dwieście I Q Place'a, który będzie polegał na tym, że za pomocą jednego wiaderka wody y, rozmnożymy tą wodę na dwa wiaderka. Taki sposób, aby rozmnożyć wodę na, na no normalnie, no to po prostu każdy pewnie ją zna. W takim kwadracie kładziemy w jednym rogu i w drugim rogu wodę, no i mamy nieskończoność wody. Innym takim sposobem jest, y, danie jednej wody w, na, w pierwszej, takiej linii na pierwszym klocku i na trzecim klocku. I dzięki temu mamy w środku, między naszym stawianiem, mamy nieskończone źródełko. To jest bardzo często wykorzystywane w różnych farmach, trzciny cukrowej, y, dyni, zboża, melonów, no i tam wszystkich farm, w których jest potrzebna woda. Mm. Pewnie zastanawiacie się teraz, jak to sta-, jak rozmnożyć taką wodę za pomocą tylko jednego wiaderka, a nie dwóch. No to niedługo się, niedługo się dowiecie. Tam z tyłu jest taki domek, tam nie przejmujcie się nim, tylko <laughs> na szybko zrobiłem, żeby było ładne tło w odcinku, nic tam nie ma w środku. Yy, jeszcze możecie napisać w komentarzach, czy ładny. A teraz pokażę wam sytuację, w której może się nam przydać ten dwieście I Q Place oprócz farmach. Więc przejdźmy do tej sytuacji. Ok. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy pod ziemią. Mamy, zbudowaliśmy sobie taką lepiankę, żeby, i jesteśmy na poziomie jedenastym, czyli tam gdzie się szuka diamentów, no bo chcemy poszukać diamentów. Mamy przy sobie tylko jedno wiaderko i tym wiaderkiem przywie-, przynieśliśmy wodę na dół. Ale tą wodę właśnie używamy do farmy. A nie chcemy jej zabierać, ponieważ gdybyśmy ją zabrali na dłużej, to by nasze roślinki zniknęły. Więc nie chcemy tego robić. I teraz co zrobić, aby tą wodę zmnożyć? Po pierwsze, musimy sobie zrobić, y, drugie wiaderko. Więc bierzemy sobie trzy żelaza, ym, i robimy drugie wiaderko. Cyk, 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 ok. A właściwie zastanówmy się teraz, po co nam jest w ogóle wiadro wody pod ziemią. Weźmy sobie żelazny kilof. I co, chcieli, i co chcemy robić pod ziemią? No oczywiście szukać diamentów, to chyba logiczne. Ale jest taka sytuacja, że natrafiamy na lawę. No i co? Nie chce nam się jej przechodzić naokoło, bo to nudne. Przez nią też by się nam nie chciało przechodzić, no bo nie chcemy wpaść do lawy. Więc co zrobić? Więc uwaga, uwaga, jest nam potrzebny ciekawy, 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 ciekawy item o nazwie wodorost. Właśnie tak, wodorost. I teraz jak go użyć, się zastanawiacie? Ano bardzo prosto. Najpierw niszczymy jedną kratkę pod, pod wodą, czyli ten klocek, ten, tego stone'a, w taki sposób. Teraz w tym miejscu, gdzie zniszczyliśmy, stawiamy wodorosta. O tak. Teraz Bez problemu możemy wziąć sobie wodę z góry. I teraz bez, bez problemu możemy zniszczyć wodorosta i wziąć wodę z dołu. I rozmnożyliśmy tą wodę. Teraz kładziemy y, tego cobblestone'a, wodę. No i co, wychodzimy, mamy darmową wodę, znikąd wziętą. Zastan- z- pewnie zastanawiacie się, jak to się stało. To wam wytłumaczę. Generator świata Minecraft działa w taki sposób, że wodorosty zawsze generuje w wodzie. Nie napotkacie raczej wodorosta z, no, na lądzie. No bo tak po prostu, tak po prostu generator Minecrafta tak, tak działa. I dlatego w tym momencie, kiedy postawiliśmy wodę w miejscu, gdzie była woda wyla... E, poprawiam, gdzie, gdzie postawiliśmy wodorosta, w miejscu, gdzie była woda wyla, wylana, Minecraft pomyślał, że tam jest woda. Dlatego tam postawił wodę. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Zachęcam do dania lajka, suba, dzwoneczków, więc hejka.